Uchwycić czas złapany w obiektywie i zatrzymać go na fotografii. Ta dokumentalna wyprawa w nieco zapomniany dziś świat społeczności żydowskiej dla fotoreportera Arkadiusza Ławrywiańca jest szansą do opowiedzenia jej na nowo. Dni spędzone wśród osób skupionych wokół gminy żydowskiej w Katowicach i godziny żmudnej pracy przy dokumentowaniu ich codziennego życia, tradycyjnych świąt czy jak tu modlitwy rabina Elisa, złożyły się na wyjątkową wystawę Blisko nas. Sam pomysł zrodził się wcześniej w trakcie spotkań z Żydami w Lelowie.
Troszeczkę niewystarczające dla mnie było to, żeby poznać kulturę żydowską, to co miałem okazję spotykać w Lelowie. I, i właśnie stąd był pomysł, aby towarzyszyć Żydom przy, w ciągu całego roku, w, przy, przy świętach, przy spotkaniach, ale także przy spotkaniach, które rabin organizuje na przykład przy grillu w Dolinie Trzech Stawów.
W efekcie wystawę tworzy dwadzieścia pięć fotogramów i pokaz multimedialny składający się z około trzystu zdjęć. Planu nie udałoby się zrealizować, gdyby nie finansowe wsparcie w ramach stypendium marszałka w dziedzinie kultury.
Są osoby, które, których dorobek artystyczny lub pomysł zasługuje na to, żeby pomóc go zrealizować. I temu właśnie służą te stypendia. Często sytuacja materialna tych osób jest taka, że są często te środki niezbędne do tego, żeby taki pomysł mógł powstać.
Stypendia w dziedzinie kultury są przyznawane przez marszałka od dwa tysiące drugiego roku. Do tej pory otrzymało je ponad trzysta osób. Wśród nich między innymi znany ceramik Bogdan Kosak, który otrzymał stypendium na realizację projektu Światło i Porcelana. To pomysł łączący postindustrialną przeszłość regionu ze współczesną sztuką.
Sprawdzam, jak przedmioty, które służyły pół wieku temu, czy, czy nawet prawie sto lat temu, bo wykorzystuję zniszczone izolatory, które były wykorzystywane przez koncern Giesche do elektryfikowania Polski Południowej. W tej chwili zmieniam ich zupełne zastosowanie. Coś, co miało nieść prąd, w tej chwili będzie nosiło światło naturalne. Z tych izolatorów wykonuję świeczniki.
Niektóre z projektów nie zamykają się wraz z końcem stypendium, a sam wniosek bywa często zachętą do dalszej pracy i nowych poszukiwań.
Nie zamykam tego projektu, ponieważ jeszcze jest część, która, na której mi bardzo zależy, a którą do tej pory słabiej opracowałem. To jest część odwiedzenia ludzi w domach i pokazania przez pryzmat osoby, przez pryzmat jej domu.
By ubiegać się o stypendium, wystarczy złożyć stosowny wniosek, a po analizie wszystkich propozycji komisja stypendialna rozdzieli pulę dostępnych środków. Te pozwalają stawiać sobie ambitne wyzwania, podążać za pasją i rozwinąć artystyczne skrzydła.